Ekipa przyjechaliśmy z Rzeszowa z jednej szkoły praktycznie,
Cztery, cztery osoby.
Aha.
a żona zapoczątkowała wszystko i nakręciła ten cały interes i tak dołączyły
I dwie koleżanki się też na, dały namówić.
To zapraszamy koleżanki, chodźcie na chwilę się pokazać.
się. Nikt nie potrafił biegać, zaczęło się z bieganiem po ulicach, a dzisiaj pierwszy bieg górski.
Nie, po lesie też były, po lesie.
No i pięknie.
Ale po lesie, no.
To jest nasz trener.
To jak wrażenia?
To jest nasz trener,
Super, super,
Tak,
tak, oprócz tego.
pogoda rewelacyjna, bardzo fajnie,
tylko to wszystko dzięki jemu.
Trasa wymagająca, bo te podbiegi były straszne.
e, trasa wymagająca.
I w jednym miejscu powiedziały, że nie, one więcej nie wyjdą na tą górkę. W połowie, wracamy, wracamy.
Tutaj nie wyszła.
Biegłam pierwszy raz eliminatora. Jestem mega zadowolona, że dałam się koleżankom namówić. Ja ogólnie lubię górskie biegi, nie lubię tych płaskich, a więc dostałam to, co chciałam. Naprawdę warto było, super rywalizacja, super dziewczyny, a więc no warto było przyjechać na pewno i zapraszam każdego na kolejny bieg, jaki będzie.
Jak na pierwszy raz to super impreza. E, całe doświadczenie poprzednich lat, e, które robiliśmy to w Ustroniu, wyszły bardzo dobrze. Ekipa świetnie ogarnęła cały bieg. Wydaje mi się, że ludzie zadowoleni, pogoda nam dopisała. Świetna impreza. Ta impreza będzie jeszcze lepsza, jak na niej będzie więcej osób.
Mhm.
E, ale ten pilotaż, wydaje się, daje nam fantastyczny materiał do tego, żeby, żeby zrobić za rok tutaj naprawdę dużą, fajną imprezę i, i na to liczymy.
Jechaliśmy wczoraj ponad dziesięć godzin, ale warto było, naprawdę piękna miejscowość. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, pierwszy raz jestem w Bieszczadach, pierwszy raz startuję w tych zawodach, naprawdę super sprawa, chciałabym za rok też przyjechać. Także ciężko było, nie powiem, ale dało się do końca utrzymać tą trzecią pozycję, z czego jestem bardzo zadowolona.
No jest to zupełnie nowość na stacji, nigdy wcześniej nie, e, takie zawody u nas się nie odbywały. Wrażenia dla mnie osobiście są super. Myślę, że zawodnicy również są zadowoleni, że góra Kamienna Laworta spełniła ich oczekiwania. Tak więc, no co, liczę, że za rok znowu się spotkamy i od siebie chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom i jak zarówno organizatorom całego przedsięwzięcia.
Ustrzyki są, myślę, że bardzo dumne, że taka impreza u nas się odbywa. Mam nadzieję, że to jest tylko malutka iskierka, która zapoczątkuje wspaniałe zawody już w kolejnych latach i że ta impreza nabierze wielkiego rozmachu i tempa. Bardzo bym tego sobie życzył.
Podoba się, zadowoleni jesteśmy. Było wszystko, czego oczekiwałem ja. Były górki, piękne widoki, pogoda dopisała, także jest super. A często bywamy na waszych biegach, także ciągną nas te rzeźniki, rzeźniki czy maraton selekcja właśnie, który też pomagacie robić.
Na rzeźniku kilka razy, tak.
Super fajna impreza.
Bardzo nam miło jest witać w naszych gospodarczych lasach grono biegaczy. Na naszych zagospodarowanych wspólnie z gminą szlakach turystycznych mamy warunki do organizowania takich imprez. Bardzo nam miło, że fundacja nas zaprosiła do współorganizacji tej imprezy.